Unikalną y, właściwością N G S, unikalną możliwość, możliwością tej technologii jest no, badanie tak zwane agnostyczne, czyli badanie, gdzie nie musimy stawiać hipotezy, stawiać rozpoznania wstępnego, które nas kieruje na dany gen, ten czy inny, czy jakąś grupę genów. Możemy badać wszystkie geny. W chorobach rzadkich, sama nazwa rzadkie choroby wskazuje, że to są choroby, o których prawie nikt nic nie wie i, i, i w zasadzie nie ma specjalistów, którzy by byli w stanie te choroby rozpoznawać na zasadzie objawów, na zasadzie własnego doświadczenia, bo jeżeli w skali świata są pojedyncze przypadki, to skąd oczekiwać, jak oczekiwać, żeby lekarz w Polsce widział nawet, nie wiem, trzy te przypadki, żeby jeszcze je skojarzył, że to jest ta sama choroba, gdzie często są różnice między pacjentami. Więc podstawowa zaleta N G S-u, możliwość tego agnostycznego, szerokiego badania każdego pacjenta, olbrzymia oszczędność czasu, skrócenie tak zwanej odysei diagnostycznej, bo jak wyglądała sytuacja przed N G S-em?